Zapraszam serdecznie wszystkie dzieci, które siedzą w domu i nie mają pomysłu, co zrobić, żeby przetrwać tą naszą kwarantannę, która nas męczy. Zapraszam wszystkie dzieci serdecznie do wykonania kalendarza, który pomoże nam przetrwać okres siedzenia w domu, walki z wirusem. Do wykonania naszego kalendarza potrzebne będą, potrzebne będą dwie kartki, talerzyk, nożyczki, pisak czarny, ołóweczek ewentualnie do szkicowania i linijka. Przystępujemy do odrysowania główki kalendarza. Tutaj jest podgląd, mam nadzieję, na ten kalendarz, więc można się na niego patrzeć, jak to wygląda w międzyczasie. I ja zaczynam od narysowania elementu podstawowego, czyli głowy do walki z koronawirusem, tego koła. Robimy otworki, oczka. Wyrysowujemy tutaj sobie paszczę, taką, którą tam mamy. Tutaj były takie wzory, więc kto będzie chciał, jak będzie chciał, będzie sobie ozdabiał. Ja tu rysuję taką niby koronę na głowie, bardzo podobne do tego, które jest, ale wiadomo, że ja tylko robię mały szkic. Wy sobie oczywiście wszystko w domu pokolorujecie. Zaznaczamy sobie jakieś włoski, nosek, tu piszemy zostań w domu i wszystkie wzory dookoła. Pierwszy element mamy naszkicowany. Jeszcze tutaj zapomniałam brwi. Dorysowujemy teraz łapki, które wiszą wzdłuż główki. I proszę, każde dziecko potrafi, bo u mnie rysują tak ładnie, mogą bo być to takie jak w rękawiczkach, długie wiszące łapki. I z drugiej strony, tak jakby od strony ucha, zaczynają się już prosto, bez szyi, bez korpusu, prosto wisząco, jakby ktoś był zgarbiony. Jest pierwszy element. Drugi, na drugiej karteczce potrzebujemy takie nóżki, więc trzeba narysować takie nóżki. Żeby narysować takie nóżki i tą całą podziałkę, która jest tu pokazana, też rysujemy sobie kreseczki i zaznaczamy dni tygodnia, które spędzimy na tej prostej, na tym odcinku. O, i tutaj buciki. Jeden bucik i drugi bucik. Sznurówki tutaj możemy sobie zaznaczyć. O, jakieś takie fajne. Podstawa bucika.
A tutaj zaznaczamy wszystkie dni. jeden, dwa, trzy, osiem, cztery, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Myślę, że wystarczy. I numerujemy. jeden, dwa, trzy, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Kiedy już mamy wycięte elementy z konturami, należy wszystko pokolorować. Ja nie będę tego kolorowała, ponieważ, kochani moi, musicie sobie sami pokolorować. To jest moja wersja, ale to może być zupełnie, zupełnie coś innego. Zupełnie inne formy, inne, inne znaki, inne formy graficzne, w kwiaty, w ptaszki. Jak sobie życzycie, należy to pokolorować. Teraz, kiedy już mamy gotowe elementy, zobaczcie, trzeba wyciąć takie okienko w środku, które będzie przesuwał, na którym będzie nam, będą nam się te nogi przesuwały. I tu trzeba na środku, musicie sobie wybrać, czy to jest w tym momencie, czy w tym. Ja tu gdzieś zrobię pomiędzy, pomiędzy oczkami, pokoloruję to na czarno, żebyście dobrze widzieli, o co w tym wszystkim chodzi. I należy to przeciąć tu i przeciąć tu, żeby móc wsunąć tę, te miesiące, dni miesiąca, przepraszam. Zastanawiam się, jak Wam to należałoby to zrobić nożykiem. Też musicie poprosić tatę lub mamę, żeby po prostu nacięli nożykiem. No można też nożyczkami, mnie jest prościej po prostu nożykiem, więc dobrze jest naciąć nożykiem, żeby można było go tutaj wsunąć. I wkładamy ten element. On musi tutaj wejść i wejść, przejść na drugą stronę. I proszę bardzo, prototyp przesuwa nam się. Oczywiście ja usunę ten element gotowy już tutaj, który został zrobiony, żeby Wam pokazać, jak wygląda to, co zrobiliśmy na zajęciach. I bardzo proszę o pokolorowanie całej, całego kalendarza.